Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Mężczyzna zabił wielkiego woła, zapalił ognisko i powiedział do syna: Synu, zadzwoń do naszych sąsiadów, żeby z nami jedli. Jego syn wyszedł na ulicę i zaczął krzyczeć: Proszę, pomóżcie nam ugasić pożar w domu mojego ojca! Po kilku chwilach wyszła niewielka grupka ludzi, a reszta zachowywała się tak, jakby nie słyszała wołania o pomoc. Kto przyszedł, to jadł i pił do syta. Zdziwiony ojciec odwrócił się do syna i powiedział: Nie znam nikogo z tych, którzy przyszli. Nigdy wcześniej ich nie widziałem. Gdzie są nasi bliscy, rodzina i sąsiedzi z naprzeciwka? Syn powiedział: Ci ludzie opuścili swoje domy, aby pomóc nam ugasić pożar w naszym domu, a nie na imprezę. To ci, którzy zasługują na naszą hojność i gościnność. Uczta jeszcze trwała, gdy pod dom podjechały trzy wozy bojowe straży pożarnej, karetka i radiowóz. Wniosek? Ci, którzy nie pomagają ci w walce w kryzysie w czasie twojej osobistej tragedii, nie powinni jeść z tobą podczas świętowania zwycięstwa. Testem może być ich wsparcie w spłacie kosztów niepotrzebnej interwencji służb i dobra opinia, którą wystawiają na potrzeby procesu. Czytał Paściarz. Ależ się filozoficznie zrobiło, czyż nie?